Jak złożyłem film, to okazało się, że trwa on 40 minut, więc go dzielę na dwie części. To będzie część pierwsza, oględziny samochodu, tam na co zerknąć, tak sobie, że tak powiem, na postoju. A w części drugiej będzie jazda próbna, na co tam patrzeć i kilka ciekawostek. Także zapraszam do części pierwszej, link do części drugiej w opisie i tyle.
Z telefonu nagrywam i nie mam intro, więc nagram nagrane.
Nieważne, czy jesteście chłopem, czy kobietą, czy się znacie, czy się nie znacie, po tym filmiku będziecie w stanie sami ocenić auto, sprawdzić, czy się nadaje przed zakupem. Ja jestem Marcin, to jest kategoria B. Nie jest to oczywiście gwarantowany przepis na sukces, ale jest to lista czynności, powiedzmy, która znacznie zredukuje ryzyko kupna jakiegoś kombinowanego auta. Co i jak będę pokazywał na przykładzie Yarisa trójki poliftowej, tak jak było kiedyś w filmie, tylko że ta jest z dieslem, ale poza oponami i wydechem tak naprawdę jest nie do rozpoznania, jaki tam jest silnik. Wygląda w miarę ładnie, nie? I tak też by wyglądała na zdjęciach w ogłoszeniu. A wystarczy przyjechać na żywo, obejrzeć auto, żeby zobaczyć, że tu jest takie coś, tu jest takie, tu jest takie coś. Cały zderzak jest taki przetarty. Nawet na filmie tego nie widać, także to, co jest na zdjęciach, nie zawsze odpowiada temu, co widzimy na żywo. Na co patrzeć na zdjęcia w ogłoszeniu, jak te ogłoszenia wybierać, sortować, o co pytać sprzedającego. Jeżeli będzie zainteresowanie, to myślę, że trzeba nagrać coś dedykowanego na konkretny model, bo to oczywiście bardzo zależy od auta tak naprawdę. Gdy już sobie wypatrzymy, postawię to na kierownicy, gdy już sobie wypatrzymy takie auto, które nam się podoba, jest cena, spoko i tak dalej, no chcemy się coś na ten temat dowiedzieć, na temat tego auta. Co zrobić najprostszego? No, zapytać sprzedającego tak naprawdę. W przypadku ogłoszeń prywatnych, no, właściciel na pewno będzie w stanie coś więcej na temat auta powiedzieć, jakąś historię serwisową, czy szkodową, czy cokolwiek innego. Jeżeli chodzi o zakup od handlarza, też czasami wiedzą oczywiście, ale często bywa tak, że kupują auta całymi lawetami, nie mają pojęcia nawet, jakie jest wyposażenie auta. Liczy się tylko przebieg i cena. Przebieg do negocjacji, cena nie. I gówno na temat auta wiedzą i tak naprawdę historię, kto tam jeździł, czy nie jeździł, to no, nie ma to żadnego znaczenia. Ważne jest to, żeby pamiętać, że jedziemy kupować auto, a nie sprzedającego, także możemy go wysłuchać oczywiście, ale sprawdzamy auto. Tylko też nie można podchodzić do tego w sposób taki negatywny. Jedziemy sprawdzić, czy auto jest, gdzie tam było uderzone, gdzie było lakierowane. Tylko zakładamy, że jedziemy sprawdzić auto pewne, powiedzmy, i tylko weryfikujemy na wszelki wypadek jego bezkolizyjność i tak dalej. W ogóle jak jedziemy oglądać auto, to warto zabrać kogoś ze sobą, kto może trochę się zna, bo po prostu wystarczy, że ma auto i warto zabrać ze sobą kogoś, kto się nie zna i nawet nie ma auta. A to dlatego, że te osoby patrzą na zupełnie coś innego i coś, co wyłapie jedna osoba, druga przegapi.
Jak już podejdziemy sobie na miejsce, to warto sobie obejść auto tak dookoła w poszukiwaniu różnych odcieni. Coś może było lakierowane, coś dobierane z innego auta. Na zdjęciach wszystko można zrobić, że jest piękne, a na żywo czasami bywa inaczej. Warto zerknąć sobie na szczelinki, czy się mniej więcej zgadzają. Palce można sobie pomacać, ile miejsca jest z jednej strony, ile z drugiej. Lampy czasami są wymieniane, oczywiście po jakichś tam kolizjach. Czasami są auta przedliftowe, a lampy są wkładane na poliftowe, żeby auto wyglądało na nowsze. Jak ktoś się nie zna, to to łyknie. Czasami któraś lampa jest zaparowana. Tutaj widać, spasowanie zderzaka nie jest do końca idealne, ale to trzeba też wliczyć w to, że to jest Yaris, w którym zresztą ten zderzak był zdejmowany właśnie do lakierowania, z tego co wiem. Na co patrzymy dalej? <clears throat> Patrzymy na, zwłaszcza w przypadku tanich aut, patrzymy na oponki, z którego są roku. Po czym to poznamy? Z tej strony chyba po niczym. Trzeba przejść na drugą stronę. No nie, z tej strony poznamy. Lecimy. Pik, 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 pik. Tu jest taki numerek. Jako DOT nazywany. 2114, czyli 21 tydzień 2014 roku. Patrzymy sobie, jaki jest stan tego bieżnika, zwłaszcza w przypadku tanich aut, gdy kupujemy auto za tysiaka, za dwa, zakup kompletu opon no jest znacznym wydatkiem. Patrzymy sobie na tarczę na zimnym aucie, żeby się nie sparzyć, bo to fest gorące. Czy tu jest jakiś rancik, czy są w miarę równo zużyte. Jeżeli jest rant, to jest to jakiś tam stopień zużycia, byle nie było go za dużego. Tam widzimy dalej cyk klocek. Czy on jest gruby, czy cienki. Spróbuję tam wjechać. Jadę tam. To nie jest jakiś wielki koszt, ale im tańsze auto, tym większy procentowo. Co dalej sobie patrzymy? Poza oczywiście jakimiś tematami obtarciowymi najlepiej patrzeć na miejsca, które najbardziej wystają, czyli rant na przykład drzwi, czy tutaj jakoś wysokość, jeżeli chodzi o nadkole, to będzie to miejsce, które pierwsze dostaje jakiegoś słupka. W przypadku no, różnych aut, tak naprawdę nie będę wymieniał, mamy takie naklejki ochronne, to taka jakby fabryczna folia PPF. Jeżeli jej w tym miejscu nie ma, to można się domyślać, że nikt sobie tego dla bajeru nie odkleił. W akurat w Yarisie z tyłu są bębny, więc tutaj nic nie spojrzymy w niezbyt wizualnym stanie one są tak naprawdę. O!
No i sorki ogólnie, bo <laughs> długo mi nie było. Dzisiaj też mam mało czasu, także szybko nagrywam. Co się przyda, jeżeli jedziemy obejrzeć jakieś tam wypatrzone, ugadane auto? Można wykupić raport po numerze VIN. Takie raporty kosztują od tam 30 w promocji do 50-60 zł. Jest kilku bardziej znanych niż ja, o co nie ciężko, youtuberów, którzy w promocji po prostu u siebie w tych tam opisach mają linki, które już są z ceną zarabatowaną. <clears throat> U mnie tego nie ma. Prosta sprawa. Taki raport oczywiście bardziej warto wykupić w przypadku aut, które już jakąś tam wartość reprezentują. Jeżeli jedziemy obejrzeć auto za 1000 zł, no to nie ma to najmniejszego sensu. Nie każdy musi mieć, ale warto się uzbroić. Zasłonię markę w mierniczek, taki lakieru, nawet najprostszy, ja akurat taki mam. Są lepsze mierniki, które pokazują ocynk, czy to jest aluminium, nie aluminium i tak dalej. Mój jest zupełnie najprostszy, ale też już wystarczy, żeby jakoś tam auto zweryfikować i często też działa jako serum prawdy na sprzedającego, bo na widok miernika często sobie przypominają, że jeszcze jednak coś tam gdzieś było malowane, lakierowane i tak dalej. No i czy się tego bać? O tym za chwilę. Niekoniecznie. W domu na ścianach też mamy po dwie warstwy lakieru i nikomu farby i nikomu to nie przeszkadza, a na aucie już niektórzy się brzydzą. A miernik można sobie wypożyczyć z OLX-a za 20-30 zł na dobę. Otwieramy machę i patrzymy na razie nie tu, tylko tutaj. Można sobie zobaczyć, czy śrubki były odkręcane. Ta akurat była, bo ta maska była ściągana, to o tym wiem. Wygłuszenie, czy jest całe, bo czasami nie jest zakładane, bo też kosztuje kasę i czasami handlarzowi się po prostu nie chce wydawać kasy. Śrubki, lampy, sprawdzamy, czy są oryginałki, czasami są na lampach daty. Tutaj widać jest zamiennik z jednej i z drugiej strony. To też o tym wiedziałem przed zakupem auta. Na co patrzymy dalej? Patrzymy na pas przedni, czy był on rozbierany, ściągany, wymieniany. Można sobie zajrzeć na chłodnicę. Jeżeli jest zupełna nówka, to też to daje do myślenia. Jeżeli jest nówka chłodnica i pas przodu oraz lampy, no to można się domyśleć, co tu się wydarzyło. Tu jak widać chłodnica nowa nie jest, chociaż to jest to chłodnica pierwsza, czyli jak się domyślam klimy. Co tu dalej ciekawego? Koreczek oleju. Odkręcimy sobie. Zobaczymy, co tu jest pod spodem. Pod spodem nie powinien być żaden majonezik, taka narośl podobna do masła majonezu. Może się zdać, że to będzie taki lekki, delikatny biały osad w przypadku aut, które jeżdżą krótkie trasy i wilgoć z oleju po prostu się osadza. To nie jest wielkim problemem. To kwestia wygrzania auta.
Tu dalej sprawdzamy, teraz tego nie zrobię, bo auto jeździło. Byłoby ciepło. Czy w zbiorniczku płynu wyrównującego, chłodzącego, co tamtego. Czy pod tym też nie ma tego typu tematu, który był tu pod tym korkiem i czy w tym zbiorniczku nie ma oleju, czyli takie oka tłuszczu jak w rosole tak naprawdę. Jeżeli jest, to oznacza bardziej remont silnika niż jego zakup, bo po prostu poszła uszczelka. Co można jeszcze sprawdzić? Zaraz pokażemy. Taką osłonę, która jest teraz bardzo gorąca, warto ściągnąć albo chociaż odchylić, żeby sprawdzić, czy wtryskiwacze, to są te cztery temaciki, czy one nie ciekną, nie leją, czy ogólnie z silnika nie ma wycieków. Poza jakimś kosztem może to po prostu nie przyjść przeglądu. Tu jak to w Toyocie wszystko jest suchutkie. Można próbować zerknąć na mało tu widoczne akurat podłużnice, czy są proste, czy noszą ślady jakiegoś prostowania, czy wstawiania nowych. Akurat tutaj ich za bardzo nie widać. Generalnie zerknąć, czy tam są właśnie jakieś wycieki, nie wycieki. Najfajniej, gdyby silnik był niemyty, chociaż są parafie, gdzie się myje silniki. To już zależy od człowieka. Lepiej nie myty, bo wtedy widać, że nic z niego nie wycieka. Bagarek. Warto sobie zajrzeć tutaj też z tyłu, czy tu się za dużo nie dzieje. Można sobie podnieść, w większości aut będzie to do zrobienia w znacznej większości, taką podłogę, czy tutaj te łączenia, które są, wyglądają na fabryczne, czy są takie same z obu stron. Czasem można sobie z innym autem nawet porównać danej marki. Tutaj wszystko jest oczywiście fabryczne. Co można jeszcze zrobić z tyłu? Bardzo prosta sprawa. Można sobie spojrzeć na zderzak od dołu w poszukiwaniu, nie okazji, pozdrawiam, ale w poszukiwaniu śladów na belce. Kolejny punkcik do prostej takiej domowej weryfikacji tematu. Ile miejsca jest tutaj, a ile miejsca jest tutaj. Raz byłem oglądać auto, co prawda za 3,5 koła, ale takie, że z przodu miało z centymetr, a tutaj ledwo się... Tu to można by tak naprawdę było wsadzić pięść, a tu się ledwo koło mieściło. Oczywiście w teorii było wszystko bezwypadkowe. Bardzo dużo mogą nam powiedzieć szyby. Na tych szybkach jest tutaj taka mała cyferka na końcu, na dole. Tu jest czwórka, a to dlatego, że produkcja tego auta jest z 2014 roku. Widzimy, że jest Toyota, jakiś tam ich producent szyby i czwóreczka. Kolejna szyba jest tutaj czwóreczka, czyli też z tego samego rocznika. Czwóreczka.
Czwóreczka. Czwóreczka. I tu chyba tup, tup, tup na drugą stronę. I tutaj też jest czwóreczka. Czyli wszystkie szyby są, można domniemać, że oryginalne oczywiście można szukać szyb, chcąc je wymienić z danego rocznika, ale jest to mocno utrudnione i często w autach, które są wystawione w ogłoszeniach, są szyby z różnych roczników. Są też marki, które nie tylko rocznikiem sobie kodują te szyby, tylko numery z jednej i z drugiej strony powinny się zgadzać. Nie tylko ta czwórka, ale również inne. Może się zdarzyć, że szyba będzie, któraś zazwyczaj mniejsza szybka, będzie z innego rocznika, ale zazwyczaj są z tego samego. Może się zdarzyć z rocznika wcześniej, z racji tego, że po prostu takie były magazyny. Tu też jest małe, jest czwórka. Przegapiłem za pierwszym razem, dlatego warto jeździć z kimś. I tu również jest czwórka. Kolejna prosta sprawa, o której większość zapomina, to są pasy. Może nawet z tyłu będzie to łatwiejsze. Pasy bezpieczeństwa, zwłaszcza przednie, tylne nie mają napinacza. Z jakiej są daty? 8 listopada 2014, czyli się zgadza, bo w przypadku wystrzału poduch napinacz pasa pirotechniczny też go napina i on jest, można przyjąć, że niewymienny, chociaż są tacy, którzy twierdzą, że się da to regenerować, ale to tak jak regenerować prezerwatywę. I tu również 6 listopada 2014, czyli pasy nie strzeliły. Ta weryfikacja to nie jest weryfikacja, to jest mechaniczna blokada. Pirotechnika jest gdzieś tam w środku. Ogólnie jak już jesteśmy przy otwartych drzwiach, to można sobie zerknąć na śrubki. Czasami one są w lakierze, czasami nie są w lakierze. Warto sobie to porównać ze stronami lewo-prawo, żeby po prostu było tak samo. Mała jest szansa, że akurat z obu stron wszystko byłoby wymieniane. Przy wnękach można sobie zerknąć, czy nie ma tu jakiegoś takiego chamskiego odcięcia lakieru, to nawet osoba, która się na tym nie zna, to wypatrzy. Będzie to też odczuwalne tak naprawdę pod palcem. Są lakiery łatwiejsze, są trudniejsze. Ten jest taki średni, bym powiedział. W środku możemy sobie zerknąć na auto. <clears throat> Szukamy jakichś tam chamskich śladów demontażu, czy to airbaga z poduszki z kierownicy, czy jakichś chamskich naprawdę demontażu konsoli, bo zazwyczaj handlarz nie zna dokładnie auta. Gdy jest ono rozbierane w serwisie, jest robione, że tak powiem, zgodnie ze sztuką, a często bywa, że gdzieś tu coś odstaje, bo to było ściągane, czasem wisi podsufitka, bo ciężko ją przykleić, tu czasami coś jest pozrywane. Jakoś po prostu było rozbierane lub ratowane. Szukamy tego typu śladów. Takim tematem Często są podważane jakieś plastiki i to po prostu zostawia taki ślad jak od śrubokręta. Jak już jesteśmy w środku, przekręcamy sobie kluczyk, nie palimy jeszcze maszyny. Patrzymy, czy są wszystkie kontrolki, łącznie z dość istotną kontrolką pod tytułem Check Engine.
Trwa łączenie.
I poduszki. Jeszcze raz może, żeby wszystko się zaświeciło. Są poduszki, są czeki, <clears throat> wszystko jest i wszystko ładnie nam po odpaleniu powinno zgasnąć. Oczywiście nie zapięte pasy, otwarte drzwi, ręczny. I wszystko gra tak naprawdę, jeżeli chodzi o kontrolki. Często się zdarza, że... Znaczy często, dość często, że kupujący zapominają powiedzieć zainteresowanemu, że świeci się check. I po przyjeździe jest niespodzianka, no bo jechaliśmy kupić w pełni sprawne auto, a nie auto z jakimiś tam problemami. W przypadku odpalania auta warto, żeby osoba, która z nami była, obojętnie czy się zna, czy nie zna, spojrzała sobie z tyłu, czy w momencie odpalania z wydechu nie leci jakiś tam dziwny dym. Czarny, niebieski, czarny to olej, niebieski płyn chodzący. W przypadku no, wszystkich aut, ale szczególnie diesla, chociaż i benzyna to się zdarza. Czy ta rura jakoś tam wygląda? Tu mamy diesel z DPF-em i zobaczcie, że ta rura w środku jest też czysta.
Najlepiej wygląda zimne auto oczywiście. I też zaraz, gdy jest zimno po odpaleniu, warto sobie tutaj zajrzeć. To jest auto z łańcuchem. Czy ten łańcuch nie grzechocze? Słychać tylko taki klekot dieslowy. Nic nie grzechocze, więc można przyjąć, że z rozrządem jest w porządku. Bywają marki, nie będę wymieniał, bo znów się poleje. Gdzie łańcuch rozrządu po prostu jest do wymiany, bo jest do dupy. W przypadku Toyoty, jeżeli tylko nie grzechocze, nie ma z nim żadnego problemu, a nawet w razie wymiana jest tam tania, w tysiaku do zamknięcia, z tego co pamiętam. W przypadku paska to po prostu trzeba zapytać paska rozrządu w silniku, trzeba po prostu zapytać sprzedającego, czy ma udokumentowaną wymianę, kiedy ewentualnie ta wymiana powinna być zrobiona, czy była zrobiona. Jeżeli chodzi o <clears throat> interwały wymian, czy generalnie takich podstawowych informacji na temat auta. Przełączę się na tą. Na temat auta polecam Wam strony typu Motobenzyna, Motodiesel, MotoLPG.pl. Tam są w miarę rzetelnie opisane no, wszystkie popularne silniki tak naprawdę, więc to można sobie zajrzeć, żeby sprawdzić, czy auto, które idziemy oglądać, ma DPF, kiedy trzeba wymienić w nim rozrząd, żeby było wiadomo, o co też w przypadku danego auta pytać i co weryfikować. Jeszcze tak słów kilka odnośnie tego wnętrza, bo często <clears throat> też są określenia takie typu, że wyjechana kierownica, a ma tam samochód 100 tysięcy. Ten ma akurat 110 tysięcy, no i kierownica jest jaka jest. To jest taka chyba skóra naturalna z plastikowej świni, ale jakaś tam skórka jest delikatna. Jest tutaj przetarta.
Boczek też jest delikatnie przetarty i pedały, nie wiem, czy za to YouTube nie zbanuje, wyglądają tak, jak wyglądają. Czasami są bardziej przetarte, czasami mniej. No dobra, to ktoś przyjedzie, powie, ojejku, 100 tysięcy, a kierownica wytarta, jakby miał 200. No 100 tysięcy, bo auto jeździło po mieście, więc ma wytarte, jakby miało 200, nawet się rymuje. Miałem auto, zresztą pokazywałem też na filmach, które miały po 150 tysięcy zrobione w 3-4 lata, po 180 tysięcy. No i wtedy ten środek jest mniej zniszczony, bo auto leci trasę, a nie ktoś wsiada, wysiada co 5 km po mieście, tylko wsiada, robi 500 i wysiada, to się inaczej auto zużywa na pewno, jeżeli chodzi o tego typu elementy. Tak samo włącznik od świateł, tu jest na przykład wyślizgany, to widać, że jest no prawie że przetarte do końca tutaj te słoneczko, ta żaróweczka, a to dlatego, że ktoś nie wiedział, że tu nie trzeba włączać, bo są automatyczne, to pokazywałem na filmie z Yarisem. No dobra, <clears throat> to jak tam w miarę nam się to auto podoba dalej, po tych wstępnych weryfikacjach możemy użyć naszego właśnie wykrywacza kłamstw pod tytułem miernik. Taki zwykły mierniczek. Nie jest on no, w 100% pewny, poza tym, że to jest no, taki prosty, który nie wykrywa ocynku, nie wykrywa aluminium, ale nawet te najlepsze są do oszukania. Wystarczy, że do szpachli, świat zna takie przypadki, do szpachli są dodawane jakieś tam opiłki metalu <clears throat> i wtedy miernik lakieru łapie to jako <clears throat> blachę i jest wszystko dobrze, albo jest po prostu zdzierane wszystko razem z warstwą ocynku do gołej blachy i cienko lakierowane pod miernik. Wiem, że nawet dwie warstwy podkładu, dwie warstwy koloru i trzy warstwy bezbarwnego psiukane ręcznie ze sprayem psiukane, mogą pokazać pod takim zwykłym miernikiem 70-80 mikronów, czyli wartość fabryczną Toyoty. Jeszcze jak będziecie pytać <clears throat> sprzedającego, to nie pytajcie o to, czy auto miało jakiś wypadek, czy jest wypadkowe, czy bezwypadkowe, bo czasami oni się bawią w grę słów, bo wypadek to jest wtedy, gdy ktoś ucierpiał, a kolizja, gdzie auto dachowało, ale nikomu się nic nie stało, jest kolizją. Warto zapytać wprost o przygody blacharskie, o kolizyjność auta. Jak przechodzimy do mierzenia tematu, warto sobie rozpocząć od ustalonego wcześniej miejsca i na nim skończyć, bo w międzyczasie sprzedający, który wie, że coś gdzieś lepiej nie mierzyć, może nas zagadać i wtedy się zagapimy po prostu. Najbardziej wystające elementy mierzymy, lepiej w kilku miejscach. 220, 190, auto w miarę czyste, 250, czyli można się domyśleć, że tu jakiś drugi lakier zawitał, jeżeli znamy normy Toyoty. Takie 140 w Toyocie może oznaczać drugi lakier, w przypadku aut niemieckich to będzie pierwszy lakier.
Tu można przyjąć, że to jest fabrycznie. Na razie nuda, ale później będzie ciekawie. 80, 70. To jest też wszystko fajnie fabrycznie. Warto sobie zmierzyć w kilku miejscach. Wyżej, niżej. Tylko ważne, żeby równo przekładać ten próbniczek. Może być tak, że na przykład właśnie w tym miejscu jest grubo, a tu jest cieniutko. To akurat ciężko przełożyć. To znaczy, że po prostu tutaj coś było przetarte, a nie trzeba się bać, że całe auto było jakoś mocno trafione. Klapa z tyłu oczywiście rzecz wymienna, ale jak widać jest to 80. Spoko. Warto sobie też zmierzyć wnęki tak naprawdę, bo coś, co było lakierowane z zewnątrz, nie ma większego znaczenia, ale już jak auto było lakierowane w środku, wnęka, no to już jest ciężka sprawa. Chciałem właśnie to Wam pokazać. <clears throat> We wnękach zawsze będzie tego lakieru mniej niż na zewnętrznych warstwach. Podobnie na progach. Tutaj już nie powinno być żadnego drugiego lakieru, żadnej szpachli, czy na wnękach, czy na progach. Jeżeli jest szpachla, to już można się żegnać. Warto sprawdzić, nie wiem, czy to widać w kilku miejscach. Podobną rzecz, zwłaszcza tak naprawdę trzeba zrobić z tyłu. Tutaj to nie złapiemy, a zaraz powiem dlaczego. A to dlatego, że jeżeli to będzie puknięte mocno, poza szpachlą można to po prostu wymienić. Podobnie drzwi, podobnie tylne drzwi, podobnie klapa. A jeśli chodzi o to nadkole, ono jest wymienne w całej ćwiartce tak naprawdę. Czyli ciacha się gdzieś tam tutaj i ciacha się gdzieś tutaj, tutaj w różnych miejscach. I wtedy miernik nam pokaże wartość fajną, tam dobra, spoko, nie był lakierowany nawet drugi raz. Sztuka nówka, nie śmigana, ma naklejkę nawet ochronną, super. <clears throat> Ale jakbyśmy dokładnie lecieli tym miernikiem, tak raz przy razie, bo przesuwać go za bardzo nie można. No to akurat na brudzie jakimś też złapałem. To byśmy zobaczyli, że nagle nam pokaże błąd albo pokaże 700 różne miejsca, bo po prostu miejsca cięć pokaże nam, tylko te miejsca cięć nam pokażą większą wartość i tam po prostu są spawy tak naprawdę. Warto sobie taką uszczelkę poodginać, tam gdzie się to da zrobić, żeby sobie po prostu zajrzeć, czy ona nie jest oprószona jakoś lakierem. Można sobie spróbować podejrzeć tam pod próg, czy tam akurat czegoś nie widać, bo często, bardzo często tego typu naprawy są wykonywane po prostu, naprawy są wykonywane delikatnie mówiąc nieprofesjonalnie.
Będąc przy masce, warto spojrzeć sobie tutaj na narożniki. Tak jak widać tutaj delikatnie, zaraz pokażę na innym przykładzie, ona gdzieś była odstawiana na lakierni, więc takie lekkie małe ubytki, ewentualnie przy montażu takie coś się dzieje. To tylko maska, ważne jest tutaj, żeby bardzo często jest to źle spasowane w autach, które coś tam miały robione, że ten element nadkola spotkał się ze słupkiem i był wyszczerbiony słupek. Jak widać, tutaj tego nie ma. Tutaj mamy przykład akurat na E46, gdzie widać, że taka maska jest, poza tym, że tutaj widoczne jest odcięcie, to jest taka tutaj uszczerbiona od montażu, od stawiania na lakierni, nie wiadomo co. Maska. Trzeba zmierzyć maskę. Ile na takiej masce? 400. 380. 500. Jejku, jak dużo. 320. 310. Łomatko, co to się stało tutaj z tym samochodem? Nie wiem, czy widać. 570, ale krzywo tu akurat jest. Gdzieś równo przyłożymy. Nie wiem, czy widać na słowie, wierzcie, 370. No właśnie, i co? Strasznie jest gorąco. No dobra, no i co? Auto ma na sobie 300-400 czyli <clears throat> mikronów. Czy to dużo, czy mało? No, jeżeli fabryczny jest 80, 90 czy 110, no to 400 wydaje się dużo. Tylko że to jest 0,4 mm, czyli jeżeli gdzieś z boku na nadkolu mamy 300, 400 mikronów, 500 mikronów, a nawet 700 mikronów, miejscami punktowo, to po prostu była to przycierka i mamy tam szpachli grubości 0,7 mm, czyli no nie wiem, kartka, dwie kartki papieru.